Witajcie, drodzy bracia i siostry! Z ogromną radością witam każdego z Was w tej przestrzeni refleksji, wiary i nadziei. To przywilej być razem, nawet wirtualnie, aby dzielić się tak szczególnym momentem modlitwy i wspólnoty. Dziś poruszymy temat, który z pewnością dotyka serca wielu. Potrzebujesz cudu teraz, módl się do świętego Karola Acutisa. W czasach trudności, gdy stajemy w obliczu wyzwań, które wydają się nie do pokonania, często czujemy się zagubieni i bez kierunku. To właśnie w takich momentach wiara może stać się latarnią, która nas prowadzi i daje nam siłę do dalszego działania. I to jest to, co pragniemy dziś pielęgnować, pewność, że poprzez modlitwę i wstawiennictwo możemy znaleźć pokój i odnowę, której tak bardzo pragniemy. Święty Karol Acutis, młody człowiek, który żył w latach 1991-2006, jest wspaniałym przykładem autentycznej wiary i miłości do Boga. Pokazuje nam, że nie musimy być dorosłymi ani osobami z długą życiową drogą, aby mieć wpływ na świat wokół nas. Dzięki swojej prostocie, Karol uczy nas, że prawdziwa świętość polega na tym, by żyć codziennie z entuzjazmem i oddaniem, zawsze szukając obecności Boga we wszystkim, co robimy. Jest potężnym wstawiennikiem dla tych, którzy szukają cudów w swoim życiu, ponieważ jego życie było naznaczone głęboką pobożnością i pasją do prowadzenia innych do poznania Eucharystii. W tym momencie zapraszam Cię do refleksji nad własnym życiem. Czy jest coś, czego szukasz? Jakieś wyzwanie, które wydaje się nie do pokonania? A może głębokie pragnienie, które skrywasz w swoim sercu? Święty Karol Acutis jest tutaj, aby nam pomóc. Poprzez naszą modlitwę do Niego możemy prosić o Jego wstawiennictwo przed Bogiem, ufając, że On wysłucha naszych próśb. Abyśmy mogli się połączyć w modlitwie, chciałbym zaprosić Was do pozostawienia w komentarzach swoich intencji. Czego chcielibyście poprosić świętego Karola Acutisa? Pamiętajcie, że jesteśmy wspólnotą, a dzieląc się naszymi potrzebami i pragnieniami, możemy wzajemnie wspierać się w modlitwie. Razem tworzymy sieć wiary, która może przenosić góry. Ponadto chciałbym zachęcić Was do subskrybowania naszego kanału. W ten sposób będziecie na bieżąco z nowymi treściami, które mogą jeszcze bardziej umocnić Waszą duchową drogę. W każdym filmie staramy się przynieść przesłania, które dotkną Waszych serc i zainspirują Was do życia w pełni i z pewnością w obecności Boga. Modlitwa to potężne narzędzie, a dzisiaj, zwracając się do świętego Karola Acutisa, będziemy nie tylko prosić o pomoc, ale także otwierać się na miłość Bożą, którą on doświadczył w swoim życiu. Karol miał specjalny sposób postrzegania świata, zawsze szukając piękna w małych rzeczach i dostrzegając obecność Boga w każdym momencie. Obyśmy nauczyli się od niego patrzeć na nasze życie oczami wiary, wierząc, że niezwykłe może wydarzyć się wśród codzienności. W tym filmie zbadamy kilka konkretnych modlitw, które możemy złożyć do świętego Karola Acutisa, a także świadectwa osób, które doświadczyły cudów w swoim życiu dzięki jego wstawiennictwu. Przygotuj swoje serce, aby zostać dotkniętym i zainspirowanym.
To czas oddania, zaufania i nadziei. Pamiętajcie, drodzy przyjaciele, że nie jesteśmy sami. Wspólnota świętych zawsze jest gotowa, aby nas wspierać. Gdy łączymy się w modlitwie, tworzymy świętą przestrzeń, w której łaska Boża może działać. Dlatego zapraszam Was do otwarcia się na to doświadczenie, do pozwolenia, aby modlitwa nas prowadziła i do uwierzenia, że tak, możecie otrzymać cud, którego tak pragniecie. Razem wyruszmy w tę podróż wiary i odkrycia, prosząc o wstawiennictwo świętego Karola Acutisa. Niech nasze dzisiejsze spotkanie będzie prawdziwym momentem przemiany i nadziei. W poszukiwaniu cudu modlitwa staje się niezbędnym i potężnym narzędziem. W Ewangelii Mateusza 7, 7-8 jesteśmy zaproszeni do tego, aby nie tylko prosić, ale także szukać i pukać, mając pewność, że zostaniemy wysłuchani. To wezwanie do działania przypomina nam, że modlitwa nie powinna być pasywną praktyką, lecz aktywnym wyrazem naszej wiary i zaufania do Boga. Kiedy stajemy w obliczu desperacji lub pilnej potrzeby, naturalne jest, że nasze serca wołają o natychmiastowe odpowiedzi. Pan zachęca nas, abyśmy nie wahali się zwracać do Niego, modlić się z żarliwością, wyrażać nasze lęki i pragnienia, wiedząc, że zawsze jest gotowy nas wysłuchać. Znaczenie świętego Karola Acutisa w tym kontekście jest istotne. Ten młody człowiek, który żył swoją wiarą w sposób autentyczny i głęboki, inspiruje nas do szukania Boga z tą samą determinacją. Wykorzystywał nowoczesne technologie, aby szerzyć wiarę i pokazać, że cuda dzieją się w małych rzeczach codzienności. Tak więc, wzywając Go w naszych modlitwach, możemy znaleźć wzór do tego, jak w pełni żyć naszą duchowością i jednocześnie przynosić nasze prośby do Boga z zaufaniem. Fragment z Mateusza uczy nas, że prosząc, nie tylko składamy prośbę, uczestniczymy w intymnym dialogu z Stwórcą. Ten dialog wymaga odwagi i wytrwałości. Pan zapewnia nas, że kto prosi, ten otrzymuje. Ta Boża obietnica powinna nas zachęcać do niepoddawania się, nawet gdy odpowiedzi wydają się opóźnione. Modlitwa jest ćwiczeniem wiary, które formuje nas i przekształca, pozwalając na to, aby nasze pragnienie otrzymania cudu zharmonizowało się z boską wolą. Kiedy stajemy w obliczu sytuacji, które wydają się niemożliwe, ważne jest, aby pamiętać, że modlitwa jest sposobem, w jaki możemy umocnić naszą więź z Bogiem. Dzięki wstawiennictwu świętego Karola Acutisa możemy prosić, aby pomógł nam otworzyć serca i być gotowymi dostrzegać łaski, które Bóg nam ofiarowuje, nawet jeśli przychodzą w niespodziewany sposób. Ponadto, reflektując nad pilnością cudu, powinniśmy rozważyć, jak zbliżamy się do Boga w modlitwie. Często lęk i desperacja mogą zasłonić naszą duchową wizję. Modlitwa staje się narzędziem, które pomaga nam oczyścić myśli i uczucia, pozwalając oddać nasze zmartwienia Bogu. Pewność, że On słyszy nasze prośby, przynosi potężną ulgę. Modląc się, nie tylko prosimy o coś, ale także otwieramy się na pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, pokój, który jest niezbędny w czasach potrzeby.
Wstawiennictwo święta Karola Acutisa zachęca nas do autentycznego życia wiarą, dostrzegania cudów, które nas otaczają każdego dnia i zrozumienia, że często cud to nie tylko rozwiązanie problemu, ale wewnętrzna przemiana, która przybliża nas do Boga. Prosząc o cud, powinniśmy być również gotowi zaakceptować wolę Bożą, ufając, że niezależnie od odpowiedzi, którą otrzymujemy, Bóg zawsze działa dla naszego dobra. Życie święta Karola Acutisa pokazuje, że świętość może być przeżywana w każdym wieku i w każdej sytuacji. Gdy szczerze szukamy Boga, On objawia się nam w zaskakujący sposób. Dlatego, gdy stajemy w obliczu potrzeby cudu, pamiętajmy, że modlitwa jest zaproszeniem do intymności z Bogiem. Prośmy z wiarą, szukajmy z wytrwałością i pukajmy do drzwi łaski Bożej, wiedząc, że w każdej prośbie zbliżamy się do serca Ojca. Niech święta Karol Acutis będzie dla nas inspiracją do radosnego i pełnego zaufania przeżywania naszej wiary, pewni, że Bóg zawsze jest obecny, gotowy nas wysłuchać i prowadzić na naszej drodze. W trudnych chwilach, gdy okoliczności wydają się nie do pokonania, a rozpacz nas ogarnia, często szukamy interwencji boskiej. To w tym kontekście modlitwa staje się niezbędnym narzędziem. W liście do Filipian 4, 6-7, Paweł zachęca nas, byśmy się nie martwili, lecz nasze troski składali Bogu w modlitwie. Ten fragment uczy, że komunikacja z Stwórcą to nie tylko akt poszukiwania, ale szczere oddanie naszych lęków i zmartwień. Kiedy składamy nasze obawy przed Bogiem, otwieramy się na Jego pokój, który przewyższa wszelkie ludzkie zrozumienie. Pokój, o którym mówi Paweł, to spokój, który obejmuje nas nawet w czasie burzy. To zaproszenie do zaufania, że niezależnie od powagi sytuacji, jesteśmy słuchani, a Bóg już działa na naszą korzyść. W chwilach naglących, gdy czujemy, że cud, którego tak bardzo pragniemy, jest teraz niezbędny, ten pokój staje się latarnią. Modląc się, oddajemy nasze zmartwienia komuś, kto głęboko się o nas troszczy i ma moc, by odmienić nasze życie. Tak więc, nawet jeśli odpowiedź nie przyjdzie w czasie, którego oczekujemy, wiemy, że nie jesteśmy sami i że działa większy plan. Wstawiennictwo święta Karola Acutisa może być potężnym wsparciem w tym procesie oddania i zaufania. On, który prowadził życie pełne wiary i oddania, poświęcił się szerzeniu przesłania Ewangelii poprzez technologię i internet, pokazując, że cuda są obecne w małych rzeczach codzienności. Prosząc o jego wstawiennictwo, nawiązujemy kontakt z kimś, kto rozumie zmagania współczesnego życia i może pomóc nam dostrzec błogosławieństwa, które często umykają w chaosie. W tej perspektywie fragment Mateusza 7, 7-8 staje się zaproszeniem do działania. Jezus uczy nas, że mamy prosić, szukać i pukać. Te działania nie są tylko formalnościami, są wyrazem naszej wiary i zaufania do Boga, który odpowiada. Kiedy prosimy o cud, nie czekamy tylko na to, by coś się wydarzyło, aktywnie mobilizujemy się do szukania Boga. Ten ruch szukania jest kluczowy, ponieważ angażuje nas w dynamiczną relację ze Stwórcą, w której zaprasza nas do uczestnictwa w procesie przemiany.
Modlitwa, zatem, nie jest aktem pasywnym. Modląc się, uznajemy, że jest coś większego od nas w grze. Jednocześnie potwierdzamy naszą wiarę, że Bóg może i chce nam pomóc. Nacisk na proszenie, szukanie i pukanie nie dotyczy tylko powtarzania słów, to wyraz gotowości do otwarcia się na możliwość cudu. To demonstracja, że jesteśmy gotowi przyjąć to, co Bóg ma dla nas, nawet jeśli oznacza to, że cud nie zrealizuje się w sposób, który sobie wyobraziliśmy. Markos 11:24 przypomina nam o znaczeniu wiary w modlitwie. Wiara, że już otrzymaliśmy to, o co prosiliśmy, jest kluczowym punktem w dążeniu do cudu. Wiara to siła, która popycha nas do dalszego proszenia, nawet gdy okoliczności wydają się niekorzystne. To pewność, że odpowiedź Boża może nie być widoczna od razu, ale to nie umniejsza rzeczywistości Jego obecności i działania w naszym życiu. Kiedy modlimy się z przekonaniem, że już otrzymaliśmy, dostosowujemy się do woli Bożej i przygotowujemy się na świadectwo cudów, które mogą przyjść w niespodziewany sposób. Dlatego, gdy stajemy w obliczu potrzeb, prosząc o wstawiennictwo święta Karola Acutisa, jesteśmy zachęcani do modlitwy z zaufaniem, oddając nasze troski Bogu i pozwalając Jego pokojowi nas otoczyć. Niech przypomina nam, że modlitwa to akt wiary, zaproszenie do połączenia z boskością i okazja do przygotowania się na cud, którego tak bardzo potrzebujemy. W każdej prośbie, w każdym poszukiwaniu, w każdym pukaniu do nieba, jesteśmy wezwani do wiary, że, tak jak święta Karol, możemy być narzędziami wiary i nadziei w świecie, który często wydaje się zagubiony. Poszukiwanie cudu to doświadczenie wspólne dla wielu, a w chwilach rozpaczy lub pilnej potrzeby naturalne jest, że nasze serca zwracają się do Boga w modlitwie. Fragment z Marka 11:24 uczy nas, że wiara jest fundamentalnym elementem modlitwy. Jezus zachęca nas do wierzenia, że już otrzymaliśmy to, o co prosimy. Ta pewność to nie tylko pragnienie, by coś się wydarzyło, ale przekonanie, że, zwracając się do Boga, On nas słyszy i działa na naszą korzyść. Wiara, zatem, nie jest tylko uczuciem, to postawa aktywnego zaufania, która prowadzi nas do działania i zachowania się, jakbyśmy już otrzymali to, o co prosimy. W chwilach potrzeby łatwo poddać się wątpliwości i rozpaczy. Możemy się zastanawiać, czy nasze modlitwy są słyszane, czy nasze prośby zasługują na uwagę. Jednak słowo Jezusa zapewnia nas, że nasza wiara może przenosić góry. To oznacza, że nie powinniśmy niedoceniać mocy Boga do działania w naszym życiu. Zamiast koncentrować się na wielkości problemu, powinniśmy skupić się na wielkości Boga, który jest w stanie uczynić niemożliwe. Kiedy modlimy się z wiarą, nie tylko otwieramy się na cud, ale także stajemy się narzędziami działania Bożego. Wstawiennictwo świętych, takich jak święta Karol Acutis, może być potężnym wsparciem w naszej drodze wiary. Święta Karol, który prowadził życie głębokiej duchowości i bliskiego kontaktu z Bogiem, jest przykładem, jak wiara manifestuje się w codziennym życiu.
Jego oddanie Eucharystii i miłość do młodzieży przypominają nam, że świętość jest dostępna dla wszystkich, niezależnie od okoliczności. Prosząc o wstawiennictwo święta Karola, nie tylko szukamy jego pomocy, ale także inspirujemy się jego przykładem niezłomnej wiary. Pokazuje nam, że nawet w trudnych chwilach można zachować serce pełne nadziei i zaufania do Boga. Wracając do fragmentu z Filipian 4, 6-7, znajdujemy jasne wskazówki, jak powinniśmy przedstawiać nasze zmartwienia Bogu. Paweł zachęca nas, byśmy się nie martwili, lecz nasze obawy składali Mu w modlitwie. To oddanie jest kluczowe, ponieważ kiedy to robimy, doświadczamy pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ta pokój nie jest brakiem problemów, ale pewnością, że Bóg jest z nami w burzach życia. Kiedy szukamy cudu, ważne jest, aby pamiętać, że pokój, który otrzymujemy w modlitwie, może być cudem samym w sobie. Ta wewnętrzna cisza pozwala nam cierpliwie czekać na odpowiedź Boga, nie dając się ponieść lękowi ani niepokoju. Dlatego, modląc się o cud, powinniśmy pielęgnować wiarę, która nie tylko prosi, ale także ufa. Modlitwa nie jest aktem izolowanym, lecz ciągłym dialogiem z Bogiem, w którym wyrażamy nasze potrzeby, a jednocześnie słuchamy Jego głosu. Praktyka modlitwy powinna być wspierana działaniem odpowiadającym naszej wierze. Oznacza to, że podczas oczekiwania na boską odpowiedź, powinniśmy być czujni na możliwości, które Bóg nam przedstawia, i działać zgodnie z Jego wolą. Wiara popycha nas do aktywnego i zaangażowanego życia, nawet gdy odpowiedź jeszcze nie nadeszła. Ponadto modlitwa powinna być stałą praktyką w naszym życiu, nie tylko w momentach kryzysowych. Kiedy pielęgnujemy regularne życie modlitewne, stajemy się bardziej wrażliwi na obecność Boga i otwarci na Jego wskazówki. Modlitwa przemienia nasze wnętrze, kształtując nasze pragnienia i zbliżając nasze serca do serca Boga. To przygotowuje nas do otrzymania cudu, którego szukamy, ponieważ nasze oczekiwanie staje się wyrazem prawdziwej wiary. Wobec tego wszystkiego, fundamentalne jest, abyśmy pamiętali, że każdy z nas jest wysłuchiwany przez Boga. Nie ma znaczenia, jak wielka lub mała jest nasza prośba, On głęboko troszczy się o nasze życie. Wstawiennictwo święta Karola Acutisa może pomóc nam wzmocnić naszą wiarę i przybliżyć nas do Boga, zwłaszcza w pilnych potrzebach. Mając to na uwadze, przygotujmy się na moment modlitwy, w którym będziemy mogli przedstawić nasze prośby i zaufać, że z wiarą jesteśmy gotowi otrzymać cuda, które Bóg ma dla nas. O Panie Boże, Ojcze całego stworzenia, w Twojej nieskończonej dobroci i miłosierdziu zwracamy się do Ciebie z sercami pełnymi nadziei i wiary. W tym momencie łączymy się w modlitwie, szukając wstawiennictwa święta Karola Acutisa, młodego człowieka, który żył swoją wiarą z żarliwością i miłością, oświetlając drogę młodzieży swoim przykładem oddania i poświęcenia. Święta Karolu, który z oczami zwróconymi ku niebu nawet w trudnych chwilach, uczysz nas, jak ważne jest zaufanie Bogu w każdym momencie życia. Dzięki Twojemu życiu widzimy, że prawdziwe szczęście polega na spełnianiu woli Pana i dążeniu do świętości w każdym działaniu.
Niech Twoje świadectwo zainspiruje nas do wytrwałości w modlitwie, nawet gdy okoliczności wydają się trudne. W tej chwili, Panie, przedstawiamy Ci nasze potrzeby i najgłębsze pragnienia. Wiemy, że w chwilach ucisku to Twoje światło prowadzi nas i podtrzymuje. Prosimy, aby przez wstawiennictwo święta Karola mogliśmy doświadczyć cudu w naszym życiu. Niech nasze dusze będą odnowione, a nasze serca wzmocnione, ponieważ Ty jesteś źródłem wszelkiej siły i nadziei. Przed Tobą kładziemy nasze lęki, choroby, które nas otaczają, oraz niepewności, które unoszą się nad naszymi dniami. Niech każda łza, którą wylewamy, będzie przez Ciebie dostrzegana, a każda prośba, którą składamy, dotrze do Twojego tronu łaski. Panie, wiemy, że nie jesteśmy sami, ponieważ Twoja obecność jest stała, a miłość, którą do nas żywisz, jest bezwarunkowa. Niech wstawiennictwo święta Karola pomoże nam otworzyć oczy na cuda, które Pan dokonuje w naszym życiu, nawet gdy nie potrafimy ich dostrzec. On, który potrafił dostrzegać Twoją obecność w drobnych rzeczach, nauczy nas dziękować za każde błogosławieństwo, za każdy codzienny cud, który często umyka naszej uwadze. Prosimy, Ojcze, abyś dał nam mądrość do rozpoznawania Twojej woli w trudnych chwilach. Niech doceniamy chwilę ciszy i refleksji, gdzie Twój głos staje się słyszalny z większą jasnością. Tak jak święta Karol, niech będziemy narzędziami Twojego pokoju i miłości, przynosząc nadzieję i pocieszenie tym, którzy przekraczają naszą drogę. W tym momencie szczególnie pamiętamy o wszystkich, którzy zmagają się z chorobami, samotnością i trudnościami finansowymi. Niech Twoje współczujące spojrzenie będzie nad nimi, a światło Twojej łaski otoczy ich, przynosząc ulgę i pocieszenie. Niech każdy z nich poczuje Twoją obecność, a poprzez naszą modlitwę niech staniemy się kanałami Twojego błogosławieństwa i uzdrowienia. Panie, niech będziemy jak święta Karol, zawsze gotowi dzielić się radością Ewangelii i prawdą Chrystusa. Niech nasza wiara stanie się latarnią dla tych, którzy zagubili się w ciemności. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości i Twojego miłosierdzia. Niech żyjemy z pewnością, że nawet w najciemniejszych chwilach Ty jesteś naszym światłem. Dziękujemy za życie święta Karola Acutisa, za jego oddanie Eucharystii i za to, jak przypomniał nam o znaczeniu pełnego przeżywania każdego momentu jako cennego daru. Niech jego wstawiennictwo wzmacnia nas w naszej duchowej podróży i pomaga nam zbliżyć się do Ciebie z zaufaniem i pokorą. W każdym kroku, który stawiamy, niech czujemy Twoją obecność prowadzącą nas, a pewność, że cud jest w drodze, niech napełnia nas nadzieją. Niech jednoczymy się w modlitwie, nie tylko za nasze potrzeby, ale także za potrzeby świata.
Niech nasze serca będą otwarte na ból bliźniego, a nasza miłość niech się rozszerza poza nas samych. Święta Karolu, który potrafiłeś wykorzystać technologię do szerzenia przesłania miłości Bożej i piękna wiary, wstawiaj się za nami, abyśmy również mogli znaleźć sposoby dotarcia z Ewangelią do wszystkich, zwłaszcza do młodszych. Niech nasze życie będzie żywym świadectwem tego, co oznacza podążanie za Chrystusem, nawet w trudnych czasach. Niech więc idziemy naprzód z odwagą, zawsze pamiętając, że cuda zaczynają się od małych aktów wiary. Niech nadzieja nigdy nie gaśnie w naszych sercach. Niech poprzez modlitwę łączymy się głębiej z Panem i znajdziemy pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Niech światło Chrystusa świeci w nas, a gdziekolwiek pójdziemy, niech promieniuje ta światłość, dając świadectwo wielkości Twojej miłości. I tak, w naszej poszukiwaniu cudu, wciąż podnosimy nasze głosy i serca do Ciebie, pewni, że z wiarą wszystko jest możliwe. Niech będziemy cierpliwi i wytrwali, wiedząc, że Twój czas jest doskonały, a każdy dzień to nowa szansa na doświadczenie Twojej łaski. Niech radość Pana będzie naszą siłą, a jak święta Karol, niech żyjemy w ciągłej komunii z Tobą, Panie. Panie Boże, który prowadzisz nas swoim światłem, w tej chwili refleksji i duchowości ponownie jednoczymy się w modlitwie, pamiętając, że nasza droga jest pełna możliwości wzrostu w wierze i miłości. Niech każdy z nas, spoglądając na życie święta Karola Acutisa, znajdzie inspirację do rozwijania głębszej relacji z Tobą, dążąc do bycia światłem w ciemności, która często nas otacza. Panie, niech uczymy się od święta Karola doceniać małe rzeczy w życiu, te, które na pierwszy rzut oka mogą wydawać się nieistotne, ale kiedy są połączone z Twoją wolą, stają się wielkimi świadectwami Twojej dobroci. Niech w każdym momencie naszego dnia rozpoznajemy Twoją obecność w interakcjach z ludźmi, w pięknie stworzenia i w okazjach do służby bliźniemu. Pomóż nam być wdzięcznymi za każdy uśmiech, każdy gest troski i każde słowo zachęty, które otrzymujemy i które możemy ofiarować. Prosimy Cię, Panie, abyś obdarzył nas hojnym sercem, zdolnym do miłości bez granic. Niech będziemy, jak święta Karol, agentami przemiany w naszym otoczeniu, niosąc nadzieję i radość wszystkim, którzy stają na naszej drodze. Niech nasze czyny odzwierciedlają światło Chrystusa, przynosząc pocieszenie tym, którzy cierpią i są samotni. Niech będziemy głosem, który pociesza, uściskiem, który przyjmuje, i ręką, która pomaga. W tej chwili chcemy również przypomnieć sobie o znaczeniu Eucharystii, źródła naszej siły duchowej. Niech, tak jak święta Karol, dostrzegamy w komunii prawdziwą obecność Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, a to doświadczenie niech nas przemienia i odnawia. Niech uczestnictwo w sakramentach przybliża nas do Ciebie i inspiruje do życia z większą miłością i pobożnością.
Niech każda celebracja będzie okazją do jednoczenia się w wspólnocie, umacniając więzi przyjaźni i solidarności. Panie, prosimy, aby w tym czasie modlitwy mogliśmy uciszyć nasze zmartwienia i lęki, pozwalając, aby Twoja pokój wypełnił nasze serca. Niech w obliczu życiowych trudności odnajdujemy w Tobie pewność, że nie jesteśmy sami. Niech Twoja łaska nas otacza i daje nam odwagę, by stawić czoła wyzwaniom, zawsze ufając, że wierność Tobie przyniesie prawdziwy pokój. Niech poprzez wstawiennictwo święta Karola staniemy się bardziej świadomi naszych odpowiedzialności jako chrześcijanie. Niech przesłanie Ewangelii nie ogranicza się do słów, lecz niech wyraża się w konkretnych działaniach, które promują sprawiedliwość, miłość i pokój. Niech będziemy głosami wołającymi o zmianę, walczącymi z niesprawiedliwością i promującymi dobro wspólne, zawsze prowadzeni przez bezwarunkową miłość, która płynie od Ciebie. W tej chwili modlitwy chcemy również prosić o młodzież, która często staje w obliczu niezrozumiałych wyzwań. Niech światło święta Karola oświeca drogi młodych, inspirując ich do poszukiwania prawdy i piękna w swoim życiu. Niech znajdą w Tobie odpowiedź na swoje niepokoje i siłę, by iść naprzód, nawet w obliczu trudności. Niech każdy młody człowiek odkryje swoje powołanie i misję, przyczyniając się swoimi umiejętnościami i talentami do budowy lepszego świata. Panie, niech nasza modlitwa nie ogranicza się tylko do naszych potrzeb, lecz niech rozprzestrzenia się w miłości i solidarności. Niech pamiętamy o modlitwie za tych, którzy cierpią, za tych, którzy są opuszczeni, za tych, którzy zmagają się z chorobami i trudnościami. Niech w każdej modlitwie poczujemy moc wspólnoty zjednoczonej w modlitwie i niech razem będziemy narzędziami Twojego pokoju i miłości. Na zakończenie tej modlitwy, niech każdy z nas zabierze ze sobą pewność, że wiara to ciągła droga odkrywania i oddania. Niech wyjdziemy odnowieni, gotowi do życia każdym dniem jako nowym darem, zawsze dążąc do Twojej woli i realizacji Twojego planu w naszym życiu. Niech nasze serca zawsze będą otwarte na Twoje niespodzianki, a jak święta Karol, niech będziemy wierni powołaniu niesienia Twojego światła do wszystkich zakątków świata. Tak, Panie, oddajemy Ci nasze życie, nasze nadzieje i nasze marzenia. Niech będziemy żyli z przekonaniem, że z Twoją pomocą możemy przezwyciężyć każdą przeszkodę i być żywymi świadkami Twojej miłości. Niech radość Pana będzie naszą siłą, a w każdym kroku, który stawiamy, niech czujemy Twoją obecność prowadzącą nas. W imię Jezusa, naszego Zbawiciela, modlimy się. Amen. Kończąc ten moment refleksji i modlitwy, zapraszam każdego z Was, aby zabrał ze sobą przesłanie nadziei, które dziś dzielimy. Życie, z jego zwrotami akcji i wyzwaniami, często sprawia, że czujemy się, jakbyśmy byli zagubieni w środku burzy.
Jednak, tak jak święta Karol Acutis nas uczy, kluczowe jest, abyśmy trzymali nasze oczy utkwione w Chrystusie, prawdziwym cudzie, który przekształca nasze życia. Święta Karol, młody, który intensywnie żył swoją wiarą i wykorzystał technologię do szerzenia miłości Boga, pokazuje nam, że nawet w naszej ludzkiej słabości możemy być potężnymi narzędziami w rękach Pana. Inspirowani Jego przykładem, dążmy do tego, aby nie tylko pragnąć cudów, które chcemy, ale także łaski bycia kanałami miłości i nadziei dla tych, którzy nas otaczają. Gdy zwracamy się ku Jego przykładowi, przypominamy sobie, że każdy z nas ma cel, specjalną misję i że nawet w obliczu trudności możemy znaleźć radość w służbie. Kiedy myślimy o cudach, często koncentrujemy się na wielkich wydarzeniach, na natychmiastowych uzdrowieniach czy dramatycznych przemianach. Jednak ważne jest, aby pamiętać, że cuda również tkwią w małych rzeczach codzienności. Są w przejawach miłości, w słowach zachęty, w wyciągniętych rękach, by pomóc innym. Otwórzmy nasze oczy na te małe cuda, które dzieją się wokół nas, a które często pozostają niezauważone. W trakcie naszej drogi napotykamy momenty wątpliwości i niepewności. Są wyzwania, które wydają się nie do pokonania i sytuacje, które sprawiają, że kwestionujemy naszą wiarę. To w tym kontekście modlitwa staje się kluczowym filarem. Kiedy kierujemy nasze serca do Boga i prosimy o wstawiennictwo święta Karola Acutisa, znajdujemy siłę i odwagę, by stawić czoła przeciwnościom. Nie jesteśmy sami, mamy wspólnotę wiary, która nas wspiera i zachęca do dalszej drogi. Pamiętajcie, modlitwa to intymna rozmowa z Bogiem, w której możemy wylać nasze uczucia, nasze zmartwienia, a także nasze radości. To święta przestrzeń, w której możemy usłyszeć głos Pana, który nas prowadzi i pociesza. Kiedy się modlimy, składamy nasze troski w Jego ręce, ufając, że ma doskonały plan dla każdego z nas. W tej chwili, wychodząc z tej przestrzeni refleksji, zapraszam Was do praktykowania wdzięczności. Spojrzyjcie wokół i dostrzegajcie błogosławieństwa, które już otrzymaliście. Często jesteśmy tak skupieni na trudnościach, że zapominamy o wdzięczności za wszystko, czego Bóg dokonał i nadal czyni w naszym życiu. Wdzięczność zmienia naszą perspektywę i pomaga nam patrzeć na świat oczami nadziei. Nigdy nie zapominajcie, że nawet gdy wszystko wydaje się stracone, boskie światło zawsze będzie świecić w waszych życiach. Niech wstawiennictwo święta Karola Acutisa towarzyszy wam, prowadząc was w każdym kroku waszej drogi, przypominając, że wiara może przenosić góry. Na końcu tego nabożeństwa niech wyjdziemy odnowieni i zainspirowani do poszukiwania cudów nie tylko dla siebie, ale także dla tych, którzy nas otaczają. Niech każdy z nas będzie światłem, które oświetla życie innych, odzwierciedlając miłość Chrystusa w naszych działaniach i słowach. Niech każdy z nas, w codziennym życiu, stanie się żywym świadectwem wiary i nadziei, zawsze pamiętając, że w każdym momencie bólu czy trudności istnieje zawsze możliwość cudu. Trwajmy mocni w wierze, pewni, że Pan jest z nami. Niech pokój Chrystusa, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów.